Cześć, ja na imię mam Tomek i witam Was w Bibliotece Młota Bojowego. Historia Krain Śmiertelników jest naprawdę obszerna. Pełno w niej ciekawych postaci i niesamowitych, ważnych dla tego uniwersum wydarzeń, krwawych bitew, mrocznych rytuałów i bohaterskich czynów. A najwięcej chyba jest w niej jeszcze nierozwiązanych tajemnic. To, co sprawia mi ogromną frajdę, to możliwość odkrywania nowości i poznawania dziejów krainy na bieżąco. No właśnie, na bieżąco. Tak jak bardzo lubię nowości, tak samo lubię porządek. Bo przecież nie powinno się zaczynać żadnej historii od środka. Dlatego zapraszam Was na krótkie podsumowanie i wyjaśnienie, co działo się w ośmiu krainach, zanim pojawił się w nich Kragnos, Bóg trzęsień ziemi, i zanim krucjaty świtu ruszyły z miast mateczników rozpalać nowe ogniska cywilizacji w dzikich, wciąż spętanych chaosem krainach. Zapraszam na podróż od ery mitów do ery Sigmara. Era mitów to czas, z którego nie przetrwały żadne źródła pisane. Nie ma żadnej dokumentacji, żadnych ksiąg, a jedyne co po nim pozostało, to tylko ustne przekazy bardów, szamanów, proroków i wioskowej starszyzny. Bogowie pojedynkowali się po to tylko, żeby zaraz potem się pogodzić. Wielkie cywilizacje powstawały dzięki chętnym do pracy i rozwoju ludziom, a chaos był jedynie niewiele znaczącym, nikłym cieniem w umysłach zaledwie garstki ludzi. To właśnie z ery mitów pochodzą opowieści o początkach panowania Sigmara. On sam niechętnie opowiada o tym, jak trafił do ośmiu krain, bo wiąże się to bezpośrednio ze wspomnieniami o tym, co stracił, z opowieścią o zagładzie Starego Świata, a każde wspomnienie o tym, czego nie zdołał ocalić, sprawia boskiemu królowi ból. Co nieco jednak wiemy, pomimo milczenia Sigmara Młotodzierżcy. Po katastrofie, która dotknęła jego rodzinną planetę i całkowicie ją unicestwiła, Sigmar przemierzał pustkę na resztce Starego Świata, kuli nazywanej Mallus. Świetliste jądro zniszczonego domu młotodzierżcy przykuło uwagę płynącego przez pustkę Drakothiona, wielkiego jaszczura, ogromnej boskiej bestii. I tak znalazł on Sigmara prawie martwego, kurczowo uczepionego Mallusa. Drakothion zaciekawiony tchnął życie w chłodne ciało Boga, a on odwdzięczył się, ofiarowując mu surowy metal wydobyty z Mallusa. I tak obaj stali się przyjaciółmi.
Wielki Jaszczur pokazał Sigmarowi osiem krain powstałych z resztek różnych zniszczonych światów. Sigmar przemierzał te nowo odkryte miejsca i zachwycał się nimi, bo poniekąd przypominały mu utracony niedawno dom. W trakcie swoich długich wędrówek walczył z bestiami i bogami i to właśnie wtedy, jak mówią legendy, starł się i wygrał z Imnogiem, ojcem wszystkich gargantów, olbrzymów, którzy do dzisiaj przemierzają krainy. Razem z Dracothionem przeciwstawiali się wszelkim nieprawościom i bronili ładu ponad wszystko. Mówi się nawet, że Serafoni są potomkami Gwiezdnego Smoka, a ludzie potomkami Sigmara. Dlatego pomimo głębokiej odmienności łączy ich silny sojusz. Podobno to Sigmar Heldenhammer nauczył ludzi handlu, praw, budowy, nauczył ich języka przypominającego jego rodzinny język, nauczył ich uprawy roli, ale także walki. Chciał, żeby ludzie umieli bronić się przed wszelkimi niebezpieczeństwami. Ostatecznie Sigmar znalazł krainę, która odpowiadała mu najbardziej. Był to Azyr, kraina niebios. To tam zbudował swoje pałace, a w ich centrum umieścił Mallus, z którego części tworzył przeróżne cuda, włącznie ze swoim największym dziełem. Kiedy Sigmar przemierzał wzdłuż i wszerz ziemię ośmiu krain, trafił na bogów, którym również udało się uciec ze Starego Świata i odnaleźć drogę do nowego domu. Dwaj bogowie rasy Duardinów, która w Starym Świecie nazywała się krasnoludami, Grungni i Grimnir, byli przykuci do szczytu góry w Akshi, krainie ognia, i widząc to, Bóg ludzi ich uwolnił. Żaden z braci nie chciał wyjawić, jak znaleźli się w tej patowej sytuacji, niemniej byli bardzo wdzięczni za pomoc. Grimnir, bóg berserkerów i wojowników, który nie znosił być niczyim dłużnikiem, poprosił Sigmara, aby ten czym prędzej wskazał mu przeciwnika, z którym Grimnir mógłby walczyć, żeby spłacić dług. Sigmar skierował gniew poszukiwacza zagłady na boską bestię, Vulcatrix. Walka pomiędzy nimi była tak wyrównana, że obie istoty zniszczyły się nawzajem i rozpadły w miliardy części, a esencja istoty Grimnira rozniosła się w całych ośmiu krainach. Grungni natomiast został wiernym sojusznikiem Sigmara i pomagał mu od tamtej pory w wielu przedsięwzięciach. Bóg Orruków, Gorkamorka, został uwolniony przez Sigmara spod żywej lawiny Drakatoa, za co zamiast podziękowań wielki łowca zaatakował młotodzierżcę. Ostatecznie, po dwunastu dniach i dwunastu nocach walki, zapałali do siebie wzajemnym szacunkiem i stali się sojusznikami.
Potem Sigmar kolejno trafiał na elfich bogów Alarielle, Teclisa, Tyriona i Maleriona. Na końcu odnalazł Nagasza, wielkiego nekromantę, boga zaświatów, któremu nie ufał i nie darzył go sympatią. Jednak wiedział, że Panteon musi powstać, żeby mogli oprzeć się temu, co zniszczyło poprzedni świat Sigmara. Od tamtej pory boski sojusz czuwał nad rozumnymi rasami i pomagał im się rozwijać. Ludzie żyli w pokoju. Wiele pieśni, legend i historii o tamtych czasach mówi o cudownych budowlach, światłych ludziach, dostatku i szczęściu. Niestety, nie miało to trwać wiecznie. Do bariery chroniącej realny świat z drugiej, mrocznej strony już coś się zbliżało. Co uważniejsi i zdolniejsi mistycy, albo ci o słabej woli i robaczywej duszy słyszeli już, jak coś zaczyna powoli drapać do drzwi, za którymi czekały krainy śmiertelników. Nadchodziła era chaosu. Nadejście tego strasznego okresu było prawdopodobnie do przewidzenia, a na pewno spodziewali się tego niektórzy bogowie. Malerion, elf i bóg cieni, miał wypowiedzieć następujące słowa. Do pogrążenia się ludzi w potępieniu nie potrzeba klątwy, nie potrzeba mrocznych rytuałów, nie potrzeba potwornych zbiegów okoliczności. Żeby ludzie zaczęli kroczyć ścieżką prowadzącą do zatracenia, potrzeba jedynie czasu. Słowa te niestety okazały się smutną prawdą. Niszczycielskie potęgi przebijały się do ośmiu krain tak, jak przebiły się już do setek tysięcy światów wcześniej. Ci, którzy knuli i manipulowali, nieświadomie wzywali Tzeentcha. Pogrążeni w chorobie, pragnący ulgi i ustania bólu, ściągali na siebie wątpliwe łaski Nurgla. Natomiast szukający nowych podniet i pragnący osiągnięcia doskonałości za wszelką cenę, zwracali na siebie uwagę Slaanesha, a Khorne? Khorne nagradzał wojowników i morderców przelewających krew swoich wrogów. Nawet rogaty szczur obejmował we władanie umysły szaleńców. Kiedy ludzie, opętani pragnieniem władzy i potęgi, zaczęli zabijać się w wojnach domowych, oddawać najbardziej bluźnierczym rytuałom i dopuszczać się najpaskudniejszych czynów, sama rzeczywistość uległa rozdarciu i dopiero wtedy demony chaosu w fizycznej postaci wdarły się do świata ośmiu krain, a ich zagłada stała się niepodważalnym faktem. Pierwszy zjawił się Khorne. W Aqshy, na wyspach Clavis, gdzie Threx Skullbrand i Korghos Khul rozpętali taką rzeź, że tkanina rzeczywistości pękła i demony przedostały się do materialnego świata.
Następnie do Ghyran wpełzł Nurgle. Zaczął podstępnie rozprzestrzeniać swoje nieświęte choroby w regionie Everspring Swathe. Wtedy Khorne pojawił się również w Ghur i tam zakradał się do ludzkich snów, pierw podjudzając do walki z orrukami, a ostatecznie do przelewania krwi własnych braci. Potem w Chamon, w Spiral Cracks, zaatakował Tzeentch, wykorzystując ambicje śmiertelników i manipulując nieświadomymi niczego magami. W Ulgu natomiast Chaos nie radził sobie najlepiej. Po pierwsze, Malerion nie dawał pardonu wrogom i bardzo skutecznie tępił chaosytów. Po drugie, iluzje i mrok powodowały, że każdy, nieważne śmiertelnik czy nie, prędzej czy później gubił drogę, tracił orientację i nie był w stanie powiedzieć, gdzie jest. A demon, który przez zbyt długi czas nie miał styczności z mocami, które dały mu życie, nie był w stanie utrzymać w materialnym świecie fizycznej formy i zwyczajnie znikał. Jedynie Skaveni dali radę założyć tam silny przyczółek i dobrze sobie radzili. Ich gniazdo znajdowało się nawet w Shadrach Convergence, domenie Morathi i Maleriona, głównym ośrodku handlu i rozwoju całej krainy. Jednak z czasem i tam dotarła skaza mrocznych bogów i nastał Cathrar Dul, czas walki pomiędzy elfami i wyznawcami chaosu. Następne było Shyish, które zaatakował Nurgle i utrzymując przy życiu ludzi objętych śmiertelnymi chorobami, zburzył porządek, jaki wielki nekromanta tam zaprowadził. Nawet Azyr został zaatakowany. Kiedy pozostałe krainy upadały pod naporem sił niszczycielskich potęg, deszcze meteorytów wysyłane wprost z domeny chaosu spadały na Azyr, zatruwając go i obrzydliwie zmieniając zamieszkujące go istoty. Mogłoby się wydawać, że chaos zaatakował z zewnątrz, ale tak naprawdę krainy zaatakowano od środka, bo przecież to z ludzkich pragnień, myśli i ambicji oraz bluźnierstw, których się dopuszczono w imię ich spełnienia, powstał klucz do świata śmiertelników, który potem wręczono siłom chaosu. Dokładnie tak, jak przewidział Malerion. Na domiar złego nadchodził moment, w którym miała rozegrać się bitwa płonących niebios. Moment, który na dobre przypieczętuje los krain. Kiedy rozpoczęła się nawała chaosu i armie czterech potęg atakowały osiem krain, Sigmar, wiedziony wściekłością i determinacją, walczył z demonami, a każda bitwa, w której stawał, kończyła się zwycięstwem.
W Aqshy rozbił legiony Khorna prowadzone przez krwiopijca imieniem Angrath. W krainie Ghyran wytropił wielkiego nieczystego Fekuloksa i pokonał go w mieście Konarów. Wyrwał się z pętli iluzji, w której chciał go uwięzić Kaithaus, pan przemian na usługach Tzeentcha. I nie poddał się, kiedy kusił go strażnik tajemnic Luxius. Niestety, tam gdzie on wygrywał jedną potyczkę, dziesięć innych bitew w innych miejscach krain kończyło się porażką dla sił ładu. Gdyby tego było mało, okazało się, że jedność Panteonu wcale nie jest taka pewna. Nagash, pan zaświatów, zdradził swoich sojuszników i ułatwił siłom chaosu ofensywę na świat śmiertelników. Był przekonany, że najpierw mroczne potęgi zajmą się resztą ośmiu krain, a on sam, po tym jak jego wrogowie wyniszczą się nawzajem, pozbędzie się niedobitków, zostając jedynym władcą. Niestety, wydarzenia miały potoczyć się zgoła inaczej. Mimo wszystkich trudności, Sigmar nie poddawał się zaklęciom panów przemian, nie ulegał pokusom strażników tajemnic, pokonywał czempionów Khorna i niszczył wielkich nieczystych. Na nieszczęście Panteonu, porażki, jakie bogowie chaosu ponosili pojedynczo, nie dały wiele siłom ładu, ponieważ na scenę teatru wojny wkroczył sam Archaon Wszechwybraniec. Po dekadach starań zjednoczył on armię demonów i osobiście poprowadził wojnę z Sigmarem. W trakcie brzemiennej w skutki bitwy płonących niebios po stronie Boga ludzi stały między innymi elfy i elficcy bogowie, Duardini, Gorkamorka i Orruki oraz dwanaście plemion Bellicos. Byli to ludzie z Aqshy, których ognisty temperament zmuszał do pokonania wrogów lub poniesienia śmierci próbując. Nawet siły śmierci były na miejscu. Choć sam Nagash nie pojawił się, to stawili się nekromanci i ich nieumarłe zastępy. Mimo wszystko, tak potężna siła nie wystarczyła do odniesienia zwycięstwa, bo trójoki król Archaon wprowadził w życie plan, który zmienił bieg historii. W trakcie bitwy dzięki iluzji zmusił on Sigmara, żeby ten rzucił w niego swym młotem i przez to oszustwo Ghal Maraz zniknął w domenie chaosu. Sigmar, osłabiony brakiem swojego magicznego młota bojowego, został zmuszony do wycofania swoich sił do Azyru i zapieczętowania bram, skazując tym samym resztę krain na zagładę. Po wycofaniu się Sigmara sojusz między bogami i ludźmi zaczął kruszeć, a mroczne potęgi radziły sobie coraz lepiej. Straszna era chaosu trwała długie i krwawe pięć wieków. Początkiem wiele rdzennych ludów Aqshy dzielnie stawiało czoła demonom chaosu i śmiertelnym wyznawcom plugawych bogów. Niestety do czasu.
Aqshy ostatecznie spłynęło krwią, a chaosyci przelali jej tak dużo, że zaczęła zanieczyszczać rzeki i jeziora. Woda pitna stała się cenniejsza niż złoto. Ponadto siły Khorna, poza lwią częścią Aqshy i regionami Shyish, zajęły też większość Ger, gdzie walczyły z plemionami zielonoskórych. Przez te walki powołali do życia wyjątkowych orków nazywanych Iron Jaws. Nie tylko Khorne pustoszył ziemię Aqshy. Aspiria, magokratyczne miasto, było oblegane przez demony Tzeentcha, a północną Kothę toczyła obrzydliwa czerwonka Nurgla, która zostawiła po sobie całe stosy ciał. Pan rozkładu najsilniej uderzył jednak w Gren, krainę życia, i Shyish, krainę śmierci. Tzeentch natomiast najintensywniej działał w Chamon. Wielki manipulator zniszczył tam wyspy Gutroad, kiedy mieszkańcy Spiral Cracks zostali wmanipulowani w użycie magii tak potężnej, że przekraczało to granice ich pojmowania. A to otworzyło drzwi do domeny chaosu. Ulgu, kraina cieni, przez długi czas opierała się najeźdźcom. Jednak ostatecznie i ta kraina uległa. Tam rogaty szczur rozpuścił swoje dzieci, a wkrótce po ziemiach spustoszonych przez Skavenów zaczęły galopować zastępy demonów Slaanesha, szukając swojego patrona, który tkwił uwięziony w krainie pomiędzy Ulgu i Hysh. W tym czasie Archaon Wszechwybraniec, nieśmiertelny marszałek Apokalipsy, wtargnął do Shyish i tam zadał potężny cios wielkiemu nekromancie. Cios tak silny, że jego imperium nigdy już nie miało się odbudować do poziomu, z jakiego strącił je Archaon. W Azyrze natomiast plugawe bestie, które niegdyś były pięknymi i dostojnymi stworzeniami, zmienione przez zatrute jeziora i spaczone ziemie położone wysoko w górach, zeszły ze szczytów gnane głodem miękkiego ludzkiego ciała. Przez cały długi i okrutny wiek udało się wytropić i wytępić bestie, niemniej ziarno zepsucia zostało też zasiane w ludzkich duszach, a Sigmar był zmuszony wypalać to zepsucie za każdym razem, kiedy tylko wyszło ono na światło dzienne, skazując na śmierć skażonych chaosem. I choć boski król nauczał swoich wiernych, że dzięki męstwu i sile chaos może być odegnany, doskonale zdawał sobie sprawę, pamiętając jak stracił poprzedni świat, że bogowie chaosu z każdym dniem przybliżają swoje zwycięstwo nad krainami śmiertelników. Nad światem i jego zagładą władzę aktualnie sprawował Archaon Wszechwybraniec. Jego cień padał na każdego watażkę, władcę i króla, który uległ pokusom mrocznych potęg. Ci wierni słudzy wierzyli, że Archaon jest jedynym, który może doprowadzić do wiecznego panowania czterech mrocznych bogów. Jednak nie wiedzieli, że Archaon tak naprawdę nie ma zamiaru oddawać władzy żadnemu z nich.
Archaon pragnie ich zastąpić. I każdemu, kto stąpał po umęczonych ziemiach ośmiu krain, nieważne czy uciekał przed chaosem, walczył z nim, czy wyznawał go, jedna prawda wydała się uniwersalna i niepodważalna. Chaos zwyciężył i nie można już zrobić nic, by to odwrócić. Po zamknięciu bram Azyru Sigmar myślał tylko o zemście i odbiciu krain, które zostały odebrane jemu i jego wiernym poddanym. Wiedział jednak, że nawet Bóg tak potężny jak on nie da rady zerwać duszącego uścisku chaosu, który zaplótł się wokół gardła ośmiu krain. Wpatrując się w wirujący powoli Mallus, jądro świata, który był, postanowił, że nie może dłużej walczyć pięściami ani młotem, który i tak został mu podstępnie wydarty. Zrozumiał, że broń, której potrzebuje, musi być czymś więcej, czymś, czego dotąd żaden świat jeszcze nie widział. Sigmar obserwował z wież swojego pałacu, jak ostatnie bastiony ludzkości w krainach uginają się pod falami wojsk chaosu. Jednak w każdym z takich miejsc potrafił dojrzeć błyszczące jasno iskry nadziei. Dzielnych mężczyzn i kobiety, którzy do ostatniego tchu walczyli z plugastwem i złem. Którzy za ostatnią kroplę krwi pobierali od demonów i kultystów srogą zapłatę. Wtedy Sigmar zdecydował. W momencie śmierci tych bohaterskich czempionów boski król w świetle i huku błyskawicy wzywał do siebie, do Azyru, ich dusze. A tam, w swojej krainie, z pomocą Grungniego, z tych dusz stworzył pierwszych Stormcast Eternals, ową broń, która miała przechylić szalę zwycięstwa na jego stronę. Minęło pięćset lat od rozpoczęcia ery chaosu. Minęło pięć wieków, przez które ludzie, elfy i duardini czuli na karkach lepki oddech bogów chaosu. Ale nareszcie nastał dzień, kiedy nadzieja unosiła serca i pozwalała na uśmiech, kiedy pierwsze szeregi półbogów wypełnionych częścią mocy Sigmara ruszyły do walki z chaosem w zbrojach z metalu zwanego Sigmarytem, który powstał z wnętrza Mallusa. Kiedy pierwsi Stormcaści uderzyli na siły wroga, po raz pierwszy, odkąd sięgała pamięć ówczesnych ludzi, chaos poczuł strach. W ciągu zaledwie godzin od wysłania pierwszych desantów do wszystkich ośmiu światów w całych krainach pojawiły się setki przyczółków, przyczółków w złotych barwach nadziei. Nadziei, która zapoczątkowała nową erę w krainach. Erę Sigmara.
No, trochę zajęło opowiedzenie tego wstępu do okresu, w którym toczy się akcja naszej gry. Nawet jeśli był bardzo ogólny i nie zagłębiał się w szczegóły. Choć z drugiej strony opowiedzieć prawie milenium w kilkanaście minut to chyba całkiem niezły wynik. Wiele więcej detali można wrzucić w opowiadanie, kiedy skupiamy się na poszczególnych frakcjach i tak też planuję zrobić w niedalekiej przyszłości. Wydaje mi się zatem, że nie ma co skrupulatnie analizować tak ogólnego wstępu do fabuły Age of Sigmar, tym bardziej, że chciałbym przygotować w podobnej formie jeszcze jedną historyczną pigułkę. W kolejnym materiale chcę zamknąć czas od rozpoczęcia wojen o Wrota Krain, czyli Realmgate Wars, aż do momentu pojawienia się Kragnosa, czyli do zamknięcia kampanii Broken Realms. Tak więc wiecie, czego się spodziewać. Na zakończenie chciałbym jeszcze pomyśleć, co z tych zamierzchłych czasów można wykorzystać dzisiaj na stole do gry. W zasadzie mam już pewną myśl, która krąży wokół potężniejszych modeli. Z ery chaosu udało się nam wyłowić kilka imion, które spokojnie możecie przenieść do waszych armii mrocznych potęg. W tym materiale pojawił się na przykład Fekulox, wielki nieczysty, który przecież może dalej prowadzić wasze armie. W końcu po coś się kierował do miasta Konarów, gdzie pokonał go Sigmar. Może to, po co tam zmierzał, dalej tam jest. Możecie z kumplami przygotować naprawdę ciekawą kampanię, w trakcie której siły Nurgla starają się dostać do miasta albo jego ruin, bo nie wypatrzyłem go na mapach Ghyran. Seria potyczek może sprawić, że Nurgle ostatecznie położy swoje pokryte ropą łapska na jakimś potężnym artefakcie, albo siły ładu przerwą plugawy pochód wojsk Fekuloxa. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, jak wam poszło i kto ostatecznie odniósł zwycięstwo. Mam nadzieję, że materiał się wam podobał. Jeśli tak było, pod filmem zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. W komentarzach napiszcie śmiało, o czym chcielibyście posłuchać, a ja postaram się przygotować dla was materiał. No, to teraz uciekam już przygotowywać kolejny tekst, a wy tymczasem trzymajcie się ciepło i zapraszam ponownie do mojej biblioteki.